Cześć, z tej strony Kaps, witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims jeden. Zacznijmy już roz rozgrywkę. I z tego co widzę, nasi Simowie jedzą właśnie śniadanie. Dla przypomnienia jest to Magda i jest to Kacper. Dobra, niech sobie zjedzą. Szybciutko. Ogółem Magda chyba miała się zajmować magią, z tego co pamiętam. I dobrze pamiętam, dlatego też dzisiaj trochę e, właśnie ten aspekt będziemy doskonalić. Mam nadzieję, że to nam się bez żadnego problemu uda. Ale póki co nam się zepsuła zmywarka, więc Kacper naprawi. W końcu mężczyzna w domu musi umieć takie rzeczy. E, teraz tak, na pewno e, do tego potrzebujemy umiejętność inwencji, czyli taka czwórkowa, czy tam trójkowa kreatywność, albo dwójkowa. W zasadzie nie pamiętam. W trójce już to chyba zostało rozbite na poszczególne umiejętności, na przykład malowanie, gitara i te sprawy. W trójce jest to na... jedynce jest to natomiast umiejętność inwencji. I musimy ją sobie podszkolić, żeby móc w fajny sposób występować na scenie w Abracadabrowie i zdobywać za to magimony, które później będziemy mogli wydać na składniki magiczne i tworzyć z nich przeróżne zaklęcia. Dobra, przyspieszmy trochę czas. O, już mamy pierwszy punkt inwencji. Myślę, że pięć punktów inwencji nam wystarczy do tego celu. I jeszcze by się przydało technikę trochę podszkolić. Naprawione, naprawione. Weź pozmywaj to. No i dalej szkol się w inwencji. Potem higiena. W zasadzie trzeba ją trochę teraz... Trzeba jej trochę teraz polepszyć yy, potrzeby, ponieważ są one trochę tragiczne i ona za bardzo, no, nie może teraz ćwiczyć na gitarze, niestety. Weź talerz potem. A Magda już poszła spać. Okej. Okay. To ty, Kacper, w zasadzie też idź spać. Rano weźmiesz prysznic. Nie, nie, nie śpij tutaj. Nie śpij tutaj, bo się nie wyśpisz do pracy, o której ty o piątej rano. O mój Boże, dobra, wstawaj. Wstawaj pod prysznic jeszcze. Spać jeszcze trochę. Dobra, do pracy. Wyjazd. E, natomiast ty, Magda, e, weź graj.
Okej, mamy kolejny punkt umiejętności, fajnie. Naprawdę bardzo super. Jeżeli kiedyś rozwiniemy wszystkie umiejętności, bo tak w zasadzie to jest bardzo potrzebne po to, żeby można było zostać gwiazdą, to myślę, że właśnie też tą gwiazdą zostaniemy. Ogólnie czemu oni zostawiają otwarte drzwi do wszystkiego? To tak nieestetycznie wygląda. Potem weź skorzystaj, weź prysznic i zrób jakieś śniadanie. Okej, Kasper jest w domu, to niech on się tam sobą zajmie. W zasadzie. Chodź no ty tutaj, a nie tam. Weźcie się pocałujcie, weźcie porozmawiajcie trochę. Trzeba poprawić umiejętność, yy, yy, potrzebę towarzystwa, bo jest trochę
Oh, Fred my cow. It's uh, no fadano.
na niskim poziomie.
Garn.
O, biedny Kasper usnął. <laughs> Tak go te pogadanki zmęczyły. Wiecie, babskie pogaduszki. To nie dla faceta. Dobra, potem do toalety weź sobie skorzystaj. No i w zasadzie możesz jeszcze pograć w Gina. Chociaż przed tym to może lepiej na wszelki wypadek zapiszmy grę. Bo póki co nam się powodzi, a Dżin może to zupełnie odmienić. Kto mnie wzywał? Ty? Pragnę poprawić twój byt, ale najpierw musisz wybrać królestwo wody czy królestwo ognia. Wiecie co? E, spróbujmy ogień.
Hmm. Babasna.
Niech lekka pieszczota ciepłego pustynnego wiatru przyniesie wszystkim zadowolenie i radość. Wow, jak fajnie, dobra. To teraz graj. Dobra, ona musi iść jednak spać. Bardzo fajnie, że udało nam się to rozwinąć. W ogóle kto znowu przyszedł? Czyżby shop? Chyba tym razem jednak shop. Na całe szczęście nie złodziej. Chociaż przydałby się, byśmy trochę na nim zarobili. Trzeba jeszcze zapłacić rachunki. Ale to rano się zrobi. Dobra, mamy kolejny punkt inwencji, jest superowo. Dobra, natomiast ty, Kacper, wstawaj i zrób sobie jakieś śniadanie.
He dao, Timora Titi, Mia.
Potem weź skorzystaj, weź sobie prysznic. W zasadzie powoli już możesz iść do pracy. A ty za to weź posprzątaj tą gazetę i weź to posprzątaj jeszcze. Idź spać.
Okej, weź pocztę, zapłacimy te rachunki, żeby przypadkiem komornik nie przyszedł. No, nie wynoś ich tak daleko. Zapłać ten rachunek, ale drogi. No i pograj, chociaż najpierw prysznic i najpierw toaleta, a potem pograj. Dobra, pięknie nam to poszło. Także może teraz e, przejdźmy się do Abracadabrowa. Tak, lecimy. Mam nadzieję, że coś uda nam się tam zrobić. Tutaj jest ta scena. Myślę, że tutaj jest właśnie potrzebna ta inwencja, e, a nie technika, bo są dwie sceny, tak jak gdyby. Na jednej jest potrzebna jedna umiejętność, na drugiej jest potrzebna druga umiejętność. Zaraz zobaczymy. Chyba tutaj jest potrzebna inwencja, a nie technika. Logika! To jest potrzebna logika, mamo. Myślałem, że to jest inwencja. O, no coś teraz zawiodłem. Trzeba iść gdzie indziej.
Da este
Hmm, pomyślmy. To jest jeszcze jedna scena. Spróbujmy na tej scenie. Może na tej scenie jest właśnie inwencja. Pokaż sztuczkę lewitacja. To może się udać. Mam taką nadzieję.
Ai hilaso.
Tylko nie zabij tej asystentki.
Indegova.
<laughs> To będzie takie biedne.
Miru. Keep nar woo abra.
Aha, dobra. Jednak, no. Jednak się nie udało.
Gagalama.
Nie zwróciłem uwagi, co tam jest potrzebne. Spróbujemy tą przemianę.
Abri hilaso. Agane Manueli.
Zdaje się, że przydałoby ci się trochę praktyki z rekwizytami. Może pójdziesz do domu i poćwiczysz podstawy. Chyba potrzebna jest tutaj technika. Podzielona kobieta, jeszcze raz tą przemianę zrobimy. Zawsze to trochę magimonów, wiecie o co chodzi.
Gliebenhaben. E. Kri Sopin. Ha. Uzu. Frio.
O, tajemniczy gość.
Ipa mrak.
Biedna kobieta, byśmy prawie zabili. <laughs> Dobra, potem będziemy wracali już do domu. Aha, nerwy mnie zjadają, nie mogę teraz występować. No, czyli wracamy do domu po prostu. Ona jest za bardzo teraz zmęczona. Do domu i do spania. Natomiast ty, Kacper, weź sobie pograj.
Jeszcze nie idź do spania tak w zasadzie. No i znowu pożar zrobiłeś, ty się musisz w końcu nauczyć tego gotowania. Nie, wracaj, ucz się gotować. No właśnie, ty masz zerowy poziom, no i to przez to są te pożary ciągłe. Każdy sim musi mieć co najmniej trzeci poziom gotowania. Dobra, weź prysznic, teraz możesz chyba coś już podać i zjeść, przynajmniej nie powinno być pożaru, mam taką nadzieję. Bo jak będzie pożar, to ja już nie wiem.
You know, yeah, Putin I'm Lincoln.
No i do spania. A ty, Magda, idź... Yy... Skorzystaj teraz. Pod prysznic. Weź w ogóle zabij te karaluchy, przynajmniej się postaraj. Wow, udało się. <laughs> Nie sądziłem. Potem sobie zagrasz. Pięknie. Chociaż jak już wiemy, to nie inwencja, ale, ale logika. No ale niech będzie. Niech będzie ta inwencja też. To się też pewnie kiedyś przyda w przyszłości. W ogóle ty do pracy. Wstawaj. Aha, on nic jeszcze nie potrzebuje. To całkiem spoko. Powinien już mieć awans, no ale... Ale cóż.
Yeah.
W ogóle przydałaby nam się wanna z hydromasażem. Wtedy byśmy mogli im poprawić komfort. Byliby bardziej tacy wypoczęci. Spróbujmy dżina o nią poprosić. Zapiszmy grę jednak. Spróbujmy z tym dżinem. Może akurat się wytryka, e, wytryka wanna z hydromasażem. Fajnie by było. Praca czy relaks? Relaks oczywiście.
Dario. No.
No, dobra. Możemy zawsze... Mały kolejarz. Możemy zawsze to sprzedać i kupić sobie tą wannę. sześć i pół tysiąca. O nie. Chyba was coś telepnęło. Nigdy, nigdy, nigdy. Dobra, w takim razie to usuńmy, a kupmy sobie te szachy.
Tak myślę, gdzie one mogą stać. Niech stoją tutaj, dobra. No i do tego jakieś krzesełka. Te najtańsze. No i coś by nam się przydało teraz do rozrywki. Kupmy sobie może lepszy telewizor. trzy i pół tysiąca. Ojej. Dobra. No i idź grać. Aha, nie możesz jeszcze, to włącz telewizor. Wiecie co, w sumie zamiast tego prysznica i tego telewizora przydałaby nam się bardziej plazma. Eee, nie plazma, Boże, tylko prysznic. Z wanną połączone. Razem. Wtedy oni, tak jak mówię, będą mogli po prostu właśnie się kąpać i będą mogli poprawić sobie komfort. Coś ona się nie chce kąpać. Dobra, do spania. Wierzę w ciebie, idź się prześpij, ty posprzątaj. I poprawimy ci jeszcze tą twoje, te twoje gotowanie. Bo to tak jak mówię, jest bardzo cenna umiejętność. I bez tego tak w zasadzie, no... Mm, kiepsko w Simsach jedynce żyć. Weź się wykąp. Potem idź do spania. Jeszcze ci rano trzeba poprawić tą rozrywkę. Idź pograć. Ale ona chrapie normalnie. Ach. Jeszcze postaraj się zjeść śniadanie. Do pracy. Może będzie w końcu awans. E, ty natomiast korzystaj, podaj coś do jedzenia. Na dwa razy tak w zasadzie bierzmy. Weź się wykąp.
Youch.
Idź pograć. Czemu on nie może mi tego awansu zdobyć? No to jest pytanie.
Dobra, mamy drugi punkt logiki, superowo. Idziemy z prędkością burzy.
Aha. Oh.
Oj. Dobra, weź skorzystaj. A on już śpi, dobra. To może pogramy jeszcze w Gina. Zapiszmy grę. No i spróbujmy Gina. Niech on sobie śpi, w sumie to jest ciężko pracujący. E, duchy przestworzy, ziemia czy powietrze. Powietrze to są te lemingi, ziemia to są te... Dobra, niech będzie powietrze. A mamy e, karaluchów tyle. Weź idź spać. Mam nadzieję, że oni mi nie umrą od karaluchów. Bo od karaluchów można się nabawić kataru. Wykąp się. Idź pograć trochę. Jakieś lasery słyszę w ogóle, co to są za gry? Pocałujmy ją. Ona chyba nie chce. Przytulmy po przyjacielsku może.
Ah. Hey, hey, ho, babiti nimi.
Dobra, do pracy leć.
Sul sul.
Zabij te karaluchy.
Yeah.
Oj.
Ew.
No i pff, idziemy do toalety, co nie? Idziemy do toalety, czyli wpadamy w rytm dnia. <laughs> Możemy sobie w zasadzie kupić lepszy komputer. A co tam jak nas stać, to możemy. <laughs> Dobra, graj. Dobra, i lecimy do Abracadabrowa. Może teraz nam się uda coś wskórać. A propos tego, tam była potrzebna właśnie logika. Zobaczmy, może akurat, a nuż. A nuż widelec. Próbujmy.
Me, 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 me.
Nadal jesteśmy zbuczeni. Dobra, jeszcze raz.
Mm.
Chociaż trochę nam się uda zarobić, więc potem sobie z kimś pogadamy.
Ah.
<laughs> Fajne są to. Fajne jest to, że sztuczka się może właśnie nie udać albo udać i w zależności od tego, czy sztuczka się udała, czy nie udała, to są inne animacje.
Ah.
No wiecie, to nie są tak zaawansowane animacje jak w przypadku nowych gier, ale mimo wszystko dodają takich fajnych uroków, fajnych, sma- fajnych smaczków. Spróbujmy poprawić sobie e, potrzebę towarzystwa.
Nabum, nubu nab chib.
Nie, o magii lepiej z nim nie gadać, bo się jeszcze pogniewa.
Eh. Aha.
Zabawiajmy go, pożartujmy, popytajmy, co go interesuje. Porozmawiajmy z nim.
Ah.
Chyba nie chce z nami za bardzo gadać, ale my go musimy męczyć.
Aha.
Dobra, lecimy. E, lecimy do domu. Trzeba iść spać. <laughs> Trzeba iść spać i czemu mamy zero funduszy? Czyżby nam się coś zepsuło? O dobra, już wróciło. Coś nam się zawiesiło. Aż się przestraszyłem, naprawdę. <laughs> Myślałem, że serio coś się zepsuło. W sensie, że nam wszystko zabrało. Niech on pozabija te karaluchy. Bądź bohaterem w swoim domu, nie krzycz na ich widok. Bądź bohaterem. Jak głosi reklama piękna. Dobra, teraz weź się wykąp. Skorzystaj. No i w sumie możesz zagrać w dżina. Teraz bez zapisywania, w razie czego tam. Pieniądze czy miłość? Dobra, chcę pieniądze. Chcę pieniądze, może mi się uda. Miłość to przecież będzie Magda, więc chcę pieniądze. Naprawdę? I ja tego nie zapisałem? Dobra, musimy spłacić, co nie? Dobra, sprzedajmy ten drugi <laughs> komputer i kupmy sobie ten tani. A w zamian za to zapłacimy rachunki. No, przekorny los. No jeszcze przyszły normalne rachunki, fajnie. Jesteśmy teraz bankrutami prawie, że... <laughs> Zapłaćmy ten rachunek. No i idź spać. Co to Magda nam się obudziła teraz.
Youch.
Weź się wykąp. Skorzystaj. No i rozrywka, no to weź sobie włącz telewizor.
Dobra, weź wstań. Ona jest teraz nawet fajnie podreperowana, to możecie się tutaj teraz pobawić ze sobą.
Labaro. Terema! Oh my hey, Vina.
Not a
Och, jak słodko tutaj się robią romanse takie. Oj, chyba jednak nie chciał. Chyba jednak jeszcze nie jest na tyle dojrzały. <laughs> Weźmy ją jeszcze muśnijmy, pożartujmy sobie z nią. Przytulmy go intymnie.
Atlanta.
Polinerici.
Tacy jacyś niechętni są na takie... Coś mimo wszystko w nich... Coś mimo wszystko nie pasuje. Nie tyka. Elle Bandito, czyli shop. A dobra, nie będziemy dzwonić do hyclowni, bo to kosztuje. A my teraz oszczędzamy pieniążki. Dobra, wykąp się, skorzystaj, trzeba mu tak dobrze polepszyć e, potrzeby, żeby on wreszcie miał ten awans. No i potem weź talerz. Weź potem pooglądaj telewizję. Wyrzuć, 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 wyrzuć. Posprzątaj, może akurat. O, chyba jednak nie będzie tego awansu. Czemu wy tutaj w ogóle macie pokój na jeden, na zero? Może to przez to, że nie mamy żadnych roślinek na zewnątrz, ale mimo wszystko nie mamy pieniędzy. <laughs> To jest tragiczne. Jak tragiczny klaun. Dobra, postarajmy się zabić wszystkie te karaluchy. Trochę tutaj pokoju jednak odzyskano. W ogóle spróbujmy, zobaczmy w ogóle, ile kosztują drzewa i inne tego typu rzeczy. Możemy takie coś sobie dodać. To będzie bardzo piękne. Na pewno polepszy pokój. <laughs> Dobra, spróbujmy. W zasadzie jeszcze coś możemy dodać. Mam nadzieję, że to nie trzeba podlewać. A dodajmy sobie takie badylki tutaj nad oknem. Nie, tego nie trzeba podlewać, więc całe, całe szczęście. Idź skorzystaj, idź się wykąp. I w zasadzie możemy jeszcze zagrać sobie w Gina. Zapiszmy grę tym razem jednak. Mimo wszystko ja już nie chcę tracić pieniędzy, a tym bardziej bankrutować w Simsach jedynce. Przyjaciel czy rodzina? Róbmy przyjaciół. Ktoś się na nas złości. Majka. Hmm, niestety.
Chodźmy z nią porozmawiajmy, od razu zakończmy ten konflikt.
Oh, a friend.
Rozmawiaj, rozmawiaj. A teraz idź spać. Czemu wstałaś z łóżka i się położyłaś na ziemi? Wow, wreszcie mamy awans. Dostajesz awans, nowe stanowisko komandos. Specjalny trening na komandosa zaowocował nie tylko większym prestiżem, ale również z podwyższeniem żołdu o premię za pracę w niebezpiecznych warunkach. Najważniejsza jest teraz sprawność fiz- fizyczna, więc ćwicz, ćwicz i jeszcze raz ćwicz. No, dostajemy premię, podwyżka i w ogóle. Słuchajcie, wiem, że dzisiaj jest krótko, ostatni odcinek był dłuższy, ale musimy już dzisiaj kończyć. Serdecznie wam dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek z The Sims jeden. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do usłyszenia, no i cześć!